Małgosia leży z kochankiem w łóżku. Jaś wraca szybciej z pracy. Małgosia upycha kochanka do szafy, a w szafie wisi samo futro. Jaś zmęczony kładzie się spać. Kochanek nałożył futro i wychodzi po cichu z szafy. Ale Jasiu się przebudza i go dostrzega. Kim jesteś?
Jestem małym molem.
A co z futrem?
Zjem po drodze.
Spotkał się Jaś ze Stasiem i Jaś opowiada, co mu się dziś przydarzyło. Pojechałem autem do marketu po jedzenie. Stary, stałem dosłownie 10 minut na parkingu. Wychodzę ze sklepu, a tam strażnik miejski wypisuje mandat za złe parkowanie. Podchodzę do niego i mówię: ty, gościu, odwal się od tego samochodu. Strażnik, nic nie mówiąc, zaczął zakładać blokadę na koło. Mam cię, typie, w dupie, ty głupi pajacu. A on mi odpowiada: zobaczymy, kto kogo będzie miał, jak przyjdzie panu zapłacić. Możesz mi skoczyć, cieciu. I poszedłem spokojnym krokiem przed siebie, skręciłem za budynek w lewo i wsiadłem do swojego samochodu. Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Małgosia mówi do Jasia.
Jasiu, znalazłam nową dietę odchudzającą, taką specjalną dla mnie. To co tam będziesz jadła? Tylko nabiał i drób. A konkretnie co? Ptasie mleczko.
Spotyka się Jaś ze Stasiem na piwko.
Co tam, Stasiu, u ciebie słychać? A wiesz, nic nowego. Praca, dom i tak na okrągło. A co u ciebie, Jasiu? A wiesz, dziecko mi się urodziło. To na pewno żonka szczęśliwa. Właściwie to nie wiem, jeszcze jej nie mówiłem.